To już trzydziesty pierwszy odcinek z serii Projekt Fizyka, a my nadal w siedemnastym wieku. To wiek, w którym ludzie uważali, że księżyc to idealna kula z diamentu przyczepiona do nieba za pomocą specjalnej szprychy, a ciała spadają na ziemię, bo czują, że tam ich miejsce. Te o większej masie czują bardziej i szybciej do tej ziemi dążą. W tym czasie żył też Galileusz, który podważał te dziwne przekonania i walczył z ignorancją ówczesnych sobie filozofów. Coś jak ten gość z kanału Boże Jehowa, który od czasu do czasu komentuje moje filmy, mówiąc, że dzisiejsza nauka to stek bzdur. Galileusz zbudował teleskop, którym udowodnił, że Księżyc nie jest wcale taką idealną kulą, a błędne gwiazdy to w rzeczywistości planety z własnymi księżycami. Swoją drogą Galileusz nie był pierwszym, który zauważył, że złożenie dwóch soczewek może dawać spore powiększenie. Tyle, że podobnie jak dzisiaj, miał spory fejm na dzielni, tak jak scifun, no w porównaniu do mojego kanału, więc jego treści przebijały się do szerszego grona gawiedzi. W tym odcinku opowiem wam o jednym z najpiękniejszych doświadczeń z fizyki, bardzo prostym, ale i odkrywczym. Pewien mit krążący o Galileuszu dotyczy zrzucania różnych ciał przez Galileusza z krzywej wieży w Pizie. W ten sposób miał on udowodnić niedowiarkom organoleptycznie, że wszystkie ciała, niezależnie od masy i kształtu, spadają z tej samej wysokości w takim samym czasie. Mit ten jest bzdurny. Kula stalowa i drewniana o tych samych rozmiarach nigdy nie spadną w takich warunkach dokładnie w tym samym czasie, co łatwo wykazać. Galileusz posłużył się zupełnie innym eksperymentem. W tym celu kupił w Castoramie kawałek płyty O S B nasiąkniętej formaldehydem, no i wykonał z niej równię, w której znalazła się niewielka rynienka do prowadzenia kuli. Galileusz spuszczał kulę w tej rynnie pod różnymi kątami nachylenia. Badał przy tym czas spadku przy pomocy dokładnego stopera wykonanego z pojemnika z wodą. Gdzieś w necie znalazłem nawet plany takiej super wypasionej równi pochyłej, na której przyszli studenci fizyki uczyli się tego, co odkrył Galileusz. Wymodelowałem tę równię w specjalnym oprogramowaniu i możecie ją teraz podziwiać. To coś u jej góry to dzwoneczki, które dzwoniły w momencie dotarcia do niej staczającej się kuli. Nieco uproszczę ten model i wykonam doświadczenie Galileusza w oparciu o obecne cuda techniki. Puszczam kulkę z tej równi. Co ciekawe, czas zjazdu kulek jest identyczny, pomimo ich różnej masy. Mogę sprawdzić to staczanie dla coraz większego kąta i za każdym razem czas, po którym kule dotrą na drugi koniec belki, jest coraz krótszy, ale dla kul o różnej masie identyczny.
Galileusz nie mógł pozwolić sobie na prawie pionowe spadki, bo eksperyment dział się wtedy zbyt szybko jak na jego zaplecze sprzętowe. Galileusz użył równi po to, by rozcieńczyć grawitację, a następnie używając swojego umysłu stwierdził przez analogię, że dla pionowego zjazdu z równi ciała również w tym samym czasie pokonają taką samą drogę i nie będzie to zupełnie zależne od ich masy. W ten sposób udowodnił, że podczas spadku swobodnego ciała spadają z jednakowym przyspieszeniem niezależnym od ich masy. Kolejny, co zauważył, to pewną zależność między drogą a czasem. Brzmi ona następująco. W ruchu jednostajnie przyspieszonym drogi przebyte przez ciało w kolejnych identycznych przedziałach czasu mają się do siebie jak kolejne liczby nieparzyste. Łatwo to wykazać, jeśli przyczepimy w odpowiednich miejscach dzwoneczki, o które będzie uderzała kula, no i puścimy kulę raz jeszcze. Jako że rozmawiamy o dynamice, to zobaczmy, w jaki sposób zachowuje się ciało na takiej równi pochyłej i jak rozkładają się siły na to ciało działające. Na równi umieściłem ponownie kulę, którą z jednej strony przyczepiłem linką. Dzięki temu kula nie stoczy się z równi, a ja będę mógł swobodnie opisać wam ten eksperyment. Na początku lina nie jest naprężona, a kula swobodnie spoczywa. Działa na nią siła ciężkości oraz reakcji podłoża. Ta siła reakcji przyczepiona jest do kuli. Pamiętajcie o tym, byście nie myśleli, że to siła przyczepiona do podłoża. Siła reakcji i siła ciężkości są w równowadze. Mamy tutaj spełnioną pierwszą zasadę dynamiki Newtona. Kula pozostaje w spoczynku. Zwiększam teraz kąt nachylenia równi. Zauważcie, że siła ciężkości cały czas zachowuje swój kierunek pionowy. Co innego powiemy o sile reakcji podłoża na tę kulę. Siła ta zmienia swój kierunek, ale w pewien charakterystyczny sposób. Kąt między podłożem a siłą cały czas pozostaje stały i wynosi dziewięćdziesiąt stopni. Zauważcie, że pojawił się naciąg liny, która wraz ze zwiększaniem kąta nachylenia równi zaczyna powoli rosnąć. Zatrzymam na moment ten eksperyment. Zastanówmy się teraz, dlaczego kula pozostaje w spoczynku. Przecież zgodnie z pierwszą zasadą dynamiki układ w spoczynku pozostanie do momentu równowagi sił, a tutaj tego nie widać. Spróbuję więc rozbić poszczególne siły na składowe wzdłuż równi, no i składowe pionowe prostopadle do powierzchni tej równi. Siłę reakcji podłoża, no i siłę naciągu linki pozostawię w spokoju, no bo ich rozbić się nie da. Co innego, jeśli chodzi o siłę ciężkości. Tę rozłożymy w następujący sposób.
Co ciekawe, z pewnych zależności matematycznych wynika, że kąt pomiędzy siłą ciężkości a jej składową prostopadłą do powierzchni jest identyczny jak kąt nachylenia równi. Zauważcie też, że po rozłożeniu siły ciężkości składowa do powierzchni tej siły jest co do wartości równa sile naciągu. Siły te się więc równoważą. Podobna sytuacja występuje między siłą reakcji podłoża i składową prostopadłą do powierzchni siły ciężkości. One też są w równowadze. Ponownie będę zwiększał nachylenie równi. Kula pozostaje w spoczynku, a siła naciągu rośnie. Linka się urywa. No bo siła naciągu była zbyt duża. Zobaczcie, że teraz już nie ma co zrównoważyć składowej siły ciężkości i kula zaczyna gwałtownie przyspieszać, staczając się w dół z równi. No i w ten sposób prześledziliśmy zachowanie sił na równi pochyłej. Dla utrwalenia pokażę wam jeszcze sposób rozkładania siły ciężkości w kilku kolejnych krokach. Obserwujcie uważnie kolejno wykonywane kroki. Nie będę ich powtarzał. Jeszcze taka mała uwaga. Rysując własne równie, starajcie się robić dość małe kąty nachylenia równi do poziomu. Absolutnie nie róbcie kątów, które są bliskie czterdziestu pięciu stopniom, bo wtedy bardzo ciężko wam będzie stwierdzić, gdzie znajduje się kąt alfa w powstającym trójkącie prostokątnym. Aby obliczyć wartości składowych sił, należy znać pojęcie funkcji trygonometrycznych, o których wspominałem w swoim innym filmie. Tutaj pokażę wam, jak obliczyć te siły, natomiast skąd się to bierze, jak i dlaczego tak, a nie inaczej, to musicie zerknąć w mój inny film. W ten sposób poznajemy wartość siły nacisku, no i siły, która powoduje ruch wzdłuż równi. Na tej podstawie możemy obliczyć przyspieszenie, z jakim zjeżdża kula z poślizgiem oraz znając wysokość albo pokonaną drogę, czas, po którym dotrze na koniec równi, a także prędkość, jaką uzyskał jej podnóża. To często wykorzystywane zagadnienia, które trzeba liczyć w zadaniach w szkole średniej. Pewnie coś takiego można znaleźć też na maturze, choć w przyszłości poznacie na tego typu zadania lepsze sposoby wykorzystujące zasadę zachowania energii. Pamiętajcie też, że gdy taka kula stacza się bez poślizgu, to mamy do czynienia z dynamiką bryły sztywnej i należy uwzględniać też momenty sił i bezwładności. Ale to opowieść na kolejne filmy. Po tym filmie powinniście wiedzieć, w jaki sposób narysować siły działające na ciało znajdujące się na równi pochyłej. Powinniście też wiedzieć, że w spadku swobodnym przyspieszenie, z jakim porusza się ciało, nie zależy od jego masy.
Powinniście też wiedzieć, jak rozbić siłę ciężkości na jej składowe, no i jakie funkcje trygonometryczne zastosować przy obliczeniach. Najczęściej w zadaniach z równią mamy do czynienia z ruchem przyspieszonym albo opóźnionym, więc równania ruchu, o których opowiadałem w poprzednich filmach, także warto znać. Przydadzą się one do wyznaczania drogi, wysokości, czasu albo prędkości ruchu takiej zjeżdżającej kuli. Dobrze, jak będziecie znali ten stosunek dróg pokonywanych w takich samych przedziałach czasu. No i to chyba wszystko, co powinniście wiedzieć o równi pochyłej na chwilę obecną przynajmniej. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym filmie z projektu Fizyka. Cześć!